Ja bym chciał, żebyś po prostu kawa na ławę, Fagata, bądźmy szczerzy, powiedzmy tym dzieciom, jak jest, ale okej, to może inaczej.
No powiedziałam, tam się nie lubią, no i tyle. Ja chciałam tylko powiedzieć tak, Monika Kociołek powiedziała, że ja dużo o niej mówię prywatnie.
Mhm.
Nie wiem, czemu ją to dziwi, skoro ona <laughs> myślę, że ona też o mnie mówi dużo prywatnie. Piszę tam z niektórymi osobami. Tylko że Monika, każda osoba, z którą ja rozmawiałam na twój temat, również źle się o tobie wypowiadała, więc to, że ona potem idzie...
Czy Julia Żugaj również źle się wypowiada na temat Moniki Kociołek?
Nie będę tutaj mówić, ale...
A proszę, no widzisz, właśnie to dlatego mnie wkurzacie wy z młodego pokolenia, bo z wami nie można pogadać szczerze. Tylko nie będę mówić, bo tutaj mam tak, tutaj takie wiesz, szachy kurwa, ciągłe szachy.
Nie, bo lubię, jakby nic mi nie... Ale biję do tego, ale biję do tego, biję do tego, biję do tego, że Monika, jeżeli jakaś osoba ci doniosła, że ja o tobie rozmawiałam, to licz się z tym, że ta osoba też ci obrabiała dupę.
No powiedz prawdę, jak wczoraj gadaliśmy inaczej, więc powiedz prawdę, jakie tam są relacje. Niech te dzieciaki wiedzą, kogo followują. Bo ja właśnie liczyłem, że zrobimy szczery program, że powiesz wprost.
No powiedziałam, nie lubią się tam i tyle.
Tak, ale wiesz, no dobra.
I śmieszne jest, wiesz, nagle takie, no nieważne.
No co jest śmieszne?
Wyrzuć to z siebie.
Tak, Fagata, bądź szczera. Zobacz,
Bądź szczera,
Kurwa,
byłaś w
Fagata.
to jest ten moment.
Wyrzuć to z siebie.
psiakobusie, to za co cię ludzie najbardziej cenili? Że jesteś szczera. A te dzieciaki są tak manipulowane przez tych influencerów młodego pokolenia, że tak naprawdę gdybyś powiedziała, co wiesz, to byś odwróciła wszystkie karty.
No i tak jakby...
To trzeba zero-jedynkowo powiedzieć, żeby dzieciaki zrozumiały.
No to są ludzie, którzy zostali sztucznie połączeni razem, tak?
No to każdy wie. No.
No to nie jest prawdziwa przyjaźń. Zresztą, wiesz, tak jak ona...
Dobrze, kto przyszedł i ci najwięcej brudów na Monikę Kociołek nasprzedawał? Kto? Imię i nazwisko.
Nie będę ci mówić, nie będę moich, wiesz, sprzedawać ludzi, którzy mi tutaj donoszą.
Oj, dobrze, k***a, takie. Więcej cię nie zaproszę. <laughs> To jest ostatnia walka w tej federacji. <laughs> Nic z ciebie nie wyciągniemy w tym temacie.
Nie.